Dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu, w kolejnym odcinku, w holu zakupowym. Byłam dzisiaj, tak jak już widzieliście we wczorajszym vlogu, w Action, Pepco i Rossmannie. Dużo tych rzeczy nie jest, ale stwierdziłam, że nagram takiego oddzielnego vloga. Ja to lubię takie mieć zakupy oddzielnie puszczane, bo kto tam lubi, to sobie obejrzy, kto nie, to nie. Więc zapraszam Was do oglądania. Tylko tak się zastanawiałam, czy ja tu wszystko mam poprzynoszone. Ej, Misiek! Szarasek, proszę zejść z blatu. Na kuchence mi siedzi. Szarasek! Ja dostanę po prostu kota z tymi kotami. Zacznijmy może od Rossmanna. Pastę. Wzięłam taką Colgate. Ona jest bardzo dobra i w miarę jeszcze jest dobra cena, bo była jakaś promocja 6 zł. W ogóle powiem Wam dzisiaj, jak zobaczyłam ceny past, bo dawno też nie kupowałam, bo miałam zapasy, poszły w kosmos. Jakieś są ceny po prostu z kosmosu. Ale ta jest dobra, już kiedyś ją też używaliśmy i też mamy taką. Była też promocja, słuchajcie, na żele te Isana do kąpania. Więc ja sobie wzięłam pod prysznic właśnie woda kokosowa z sokiem z mango i o zapachu kokosa. Kompleks pielęgnacyjny. Wiecie, że ja, kto mnie ogląda, to mnie zna. Ja kokosa kocham i uwielbiam miłością wieczną. Dałabym wszystko za kokosa, po prostu uwielbiam kokosa. No pachnie. Pachnie bardzo fajnie. Zobaczymy. No już nie, zobaczymy. Co ja w ogóle gadam? Przecież ja już go nieraz miałam. Marta, nie wymyślaj sobie bzdur. Amelka sobie wzięła orchidea i wanilia o delikatnym zapachu orchidei i wanilii dla skóry suchej. No tak, tak sobie. Ale może wiecie, jak się zapieni czy coś, to będzie lepsze. Chyba tego właśnie nie mieliśmy. Szarasek, błagam cię, zejdź z blatu. Możesz zejść? One oczywiście już są głodne, już chcą obiad. Amelka jedzie na wycieczkę. I ostatnio jak była w Berlinie, to jej pokupowałam właśnie takie małe kosmetyki. Jedzie teraz na 4 dni. Więc parę jeszcze tam rzeczy jej zostało, więc dużo tak naprawdę nie potrzeba było kupić. Ale jak już byliśmy, to wzięła sobie żel do mycia twarzy Tołpa, bo on jest bardzo, słuchajcie, dobry, jak dla niej jej pasuje. Taki mały, one są, wiadomo, te małe są droższe, ale taki właśnie chciała, lubi, to sobie wzięła. Bo to wiecie, małe pudełeczko sobie wrzuci do walizeczki i tak dalej. Balsam do rąk i paznokci rumianek. Taki malutki kremik sobie też jeszcze wzięła do rąk, żeby mieć.
Wzięła też sobie chusteczki nawilżające do pielęgnacji rąk o świeżym zapachu, takie antybakteryjne, bo to niby teraz nie mamy wyprawki. Na tamtej wycieczce była wyprawka, co trzeba przywieźć, co trzeba wziąć na taką wycieczkę z sobą. Tutaj tego nie było, ale już Amelka też wprawiona już wie mniej więcej co trzeba wziąć, więc takie chusteczki wzięła. Dla Laury pasta do zębów. Laura toleruje tylko i wyłącznie tą pastę, żadną inną pastą zębów, słuchajcie, nie umyję. Żebym nie wiem co było, nie umyję żadnymi jakimiś truskawkowymi i innymi takimi bajerami, rowerami. <laughs> Nie umyję, tylko tą, no ona jest 6-8 lat, to jeszcze się łapie, bo ona ma właśnie 8 lat, ale powiem Wam, że tą umyję, najchętniej myję tą zęby. I jeszcze żel pod prysznic, mango i papaja. Taki malutki z Joanny sobie Amelka wzięła i mówię, to żel, a szampon do włosów to ma z tamtej wycieczki, mówi, że jej starczy, najwyżej sobie doleję z domu i no i tyle. I to, ej, a my, gdzie jest reszta zakupów? A jeszcze podpaski braliśmy w Rossmannie.
To ja nie wiem.
Melka! A schowałaś, dobra, jeszcze braliśmy podpaski, ale Melka krzyczy, że już schowała.
W Rossmannie.
Tak, dobra. A podpaski jak podpaski.
A w Rossmannie jeszcze tą szczoteczkę taką, bo mam na górze. Przynieść?
Jak chcesz. W Pepco. Specjalnie do Pepco pojechaliśmy i do Action szukaliśmy powerbanka. Kupiliśmy go w końcu w Pepco. Amelka miała, znaczy Amelka, no ogólnie mamy powerbanka i tak Amelka go często używała. Kupiony też był w Pepco, tylko był troszeczkę mniejszy. Dzisiaj tam nie było zbytnio wyboru, bo najpierw pojechaliśmy do Pepco i nie było zbytnio wyboru i wzięła sobie jeden powerbank taki właśnie, bo tamten już coś szwankuje i strasznie długo się ładuje. A na wyjazd będzie jej potrzebny i taki za 40 zł wzięliśmy, no nawet wiecie, niech posłuży nie wiadomo ile tamten mieliśmy, no chyba ze 2 lata na pewno nam służył, ale wtedy kupiliśmy my chyba go w promocji w Pepco, jeżeli dobrze pamiętam. W każdym bądź razie jak byliśmy w Action, to, bo po drodze potem pojechaliśmy do Action, to był taki mniejszy, połowę tego za 30 zł. Ale już mówię, nie będziemy się wracać, wymieniać i tak dalej, no to ten to taka cegła jest, no ale ona chciała trochę mniejszy, ale już mówię, to chodź, weźmiemy ten drugi w Action, a ten zostanie taki rezerwowy. Dobra, dobra, już niech będzie, no to już niech będzie ten, bo to tak wiecie, w razie W, jak to się mówi. No i ten. No i tyle, a już nie chcieliśmy się wracać, 100 razy jeździć, bo nie jest to tak po drodze, tylko tak trzeba się kręcić po tym mieście. A dzisiaj jest sobota, to ruch jest niesamowity, jeżdżą jak no wszyscy na te zakupy, to już mówię, dobra, pal tam licho. To 3 złote. <laughs> Laura sobie wzięła takie gąbeczki z kaczuszką i z rybką w Pepco.
Co my tu jeszcze mamy? Oczywiście, jak widzieliście, jest szał, Halloween i tak dalej. Laura sobie wzięła taką dynię. Ona kosztowała 5 zł. Tu jest ten, co się go wyciąga i sobie tak świeci. Taka dynia brokatowa. Fajna dekoracja. No chciała to niech sobie ma gdzieś na biureczku postawić czy gdzieś. Jeszcze sobie wzięła zapinkę za 8 zł.
Do plecaka.
Do plecaka? A do plecaka to jest chyba misio, prawda?
Mhm.
Z takim, słuchajcie, misiem za 8 zł. Taką właśnie zawieszkę. O, taką szczoteczkę jeszcze sobie Laura wzięła w Pepco, w Rossmannie.
Nie.
Ona 5 zł kosztowała i ona jest jej potrzebna do czyszczenia tego konia na patyku. Hobby horsa. Ona się tam bawi, go czyści i tak dalej. I jeszcze w Pepco za całe 3 zł gumki. To teraz Laura masz fazę na granatowy kolor, niebieski.
Mhm.
Takie granatowe i niebieskie gumeczki sobie wybrała. No i ja nie mogłam się zdecydować. Niby chciałam, niby nie chciałam, bo wiecie, vlogmasy to vlogmasy. A te jesienne vlogi to takie, no jakoś te dekoracje jesienne i to wszystko jakoś do mnie nie przemawia. Ja nie jestem taka, na początku to jak zaczęłam nagrywać na YouTube, to było te o, vlogtobery, vlogtobery. Wszyscy nagrywają, no to ja będę <laughs> nagrywać. A potem to już mówię, ej, tam to jakaś taka boom taki. I mówię, te vlogmasy świąteczne to takie jeszcze, a te vlogtobery to jakoś tak, no wiadomo, że takie vlogi powinny być jesienne, z klimatem jesiennym, ale jakoś ja nie mam takiego parcia na szkło jak inni, żeby dom na jesień dekorować nie wiadomo, słuchajcie, jak, żeby kupować nie wiadomo co, jakieś poduszki, jakieś różne pierdulety, bo jakoś ja po prostu nie czuję tego i tyle. Zima tak, vlogmasy, coś tam świąteczne, takie światełka czy coś tak. A jesienne to nie były te w Pepco takie jesienne, jakieś grzybki, muchomorki podświetlane, te LEDowe takie lampeczki, po prostu szał ciał, ale no jakoś to nie moje klimaty, do mnie to nie przemawia, ale dwie rzeczy były, no przecież ja mam też hopla na punkcie oczywiście kubków. Mam tych kubków, kubeczków, co prawda jesiennego, typowego kubka vlogtoberowego, jak to się mówi językiem YouTube'owym, nie mam. Chyba z jakimiś liściami, to Laura masz taki z listkami chyba taki kubek, prawda? W zeszłym roku kupowaliśmy.
No ten taki, co mówiłaś, że pani Ania ma taki sam.
A to z królikami.
Ale taki jeszcze z listkami drugi. Dobra, nieważne. To właśnie to jest taki bardziej wiosenny, ale tam są takie listki na nim i tak dalej.
On tutaj jest?
Tak. To wiecie, to mam, ale takiego prawdziwego jesiennego kubka do vlogów, do kawki nie mam. To mówię, dobra, kupię sobie. I sobie kupiłam. Z dynią. W Pepco. Z dynią. On kosztował, słuchajcie, całe 5.
Który? Ten tam też.
Tak, no a nie, to taki wiosenny bardziej, faktycznie. Bardziej wiosenny. Więc on kosztował całe 5 zł. Aż, wiecie, patrzyłam, patrzyłam, mówię, Amelka, weź zobacz, naprawdę on 5 zł kosztuje? Amelka mówi, no 5 zł, bo wiecie, no tak nie dowierzałam i to żadna nie była promocja. Jest dosyć ciężki, naprawdę ciężki, słuchajcie, kubek. Do kawy to może nie szczególnie, bo jest naprawdę ciężki, ciężko z niego by się piło, jakiś taki masywny. Do kakao może, do jakiejś herbaty takiej czy coś.
Szkoda, że nie ma pokrywki z takim tym.
I szkoda, że nie ma pokrywki. Nie było, tak.
Bo kiedyś było takie.
Kiedyś był z pokrywkami w Pepco. Takie te.
No i ta, co Amelka kupiła, tego jest.
Amelka sobie kupiła takiego grzybka, muchomorka z pokrywką. To Wam pokazywałam kiedyś tam w innym vlogu, to jeszcze w sierpniu chyba kupowaliśmy. Ale on jest taki mega duży. Ale szkoda, naprawdę ten jakby miał jakąś pokrywkę, to by fajny był na herbatki, ale może na jakieś takie, nie wiem, kakałko czy na coś. W ogóle to tak, nawet wiecie co, szczerze Wam powiem, fajnie będzie wyglądał po prostu jako dekoracja i nawet, nie wiem, jakąś świecę w nim postawić sobie w kuchni czy gdzieś. No taki dzbanuszek, nie wiem, wzięłam 5 zł, mówię, dobra, bierę. <laughs> Więc do kawy chyba niekoniecznie, bo jest dosyć ciężki, ale nie mogłam się oprzeć, nie mogłam się zdecydować, ten czy ten, bo tylko dwa mi się podobały. Ten czy ten. No i zdecydowałam się i wzięłam dwa. Ten to taki typowo jesienny, ale jest przepiękny. Kosztował 10, słuchajcie, złotych. No, możecie sobie sprawdzić. 10 zł. Jest lekki, delikatny jak pióreczko. Mi się wydaje, że do kawy będzie w sam raz, jak dla mnie. Ja już je widziałam ostatnio, jak byłam, ale nie byłam przekonana do tych tutaj kantów. Widzicie te kanty, jakie są? Karbowane. I do nich nie byłam przekonana. No ale przecież jest tak piękny, że no kawkę na vlogu można sobie, słuchajcie, pić. Ma taki, nie wiem, czy to widzicie, bo on jest przezroczysty i odbija. Ma takie tutaj listki, jakieś ten, różne, te, jak to się nazywają te czerwone. I znowu zanik pamięci.
Brzozy czy coś?
No,
Te, co kozy jedzą?
Jarzębina. Oczywiście jarzębina chyba mi się wydaje, że to jest. I takie listki ma i jest taki karbowany tylko i tutaj też jest taki karbowany. No wygląda przepięknie. Do kawki, słuchajcie, w sam raz.
A dzisiaj w tym jest.
Od dzisiaj kawę piję, w tym tak, ale taki typowo jesienny, no spodobał mi się, powiem Wam. I nie wiedziałam, czy wziąć ten, czy ten, wzięłam dwa. No mówię, ten jest ciężki, za 5 zł bardzo ciężki, a ten jest leciuteńki. Aż bałam się go do samochodu wrzucić, mówię, zaraz pęknie, bo jest jak pióreczko, ale jest, zobaczcie, bardzo ładny. I do kawki mi się wydaje, że będzie w sam raz pasował. Więc dobra, już będziemy kawę w tych jesiennych kubkach pić.
Mogę podnieść? O Jezu.
Leciuteńki. Już będziemy tą kawę pić. Były jeszcze kubki, tak jak Wam pokazywałam.
To jakby ten, plastikowe.
Tak, właśnie, jak plastikowy taki lekki, ale on jest szklany. Jak Wam pokazywałam we vlogu, już były te takie kubki na Halloween z uszami takimi, nietoperze, jakieś cudawianki, ale tak jak mówiłam, dekoracje Halloween to nie, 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 nie mój klimat, nie chcę. Przechodzimy teraz do Action. No i w Action oczywiście też kupiliśmy zestaw takich pojemniczków wycieczkowych, żeby sobie można było przelać, bo mówi Amelka to jeździ, to jej się to przyda też. I teraz powiem Wam, że w Rossmannie taki zestaw, bo my już to kupiliśmy, w Rossmannie, to już mówię, już mamy. W Rossmannie taki zestaw kosztuje 13 zł, a w Action zapłaciliśmy 5 zł. 5, za chwilkę.
Mogę?
Nie, bo będzie obiad. 5,50, jakoś tak 5 zł. I tu są trzy pojemniki. Jeden jest taki wciskany, tutaj Laura wody nalała, bo tam sprawdzała. Drugi jest zakręcany, a trzeci jest taki jak tyk, to tak się wiecie, wciska i tak się jakby przelewa. Więc można sobie coś na podróż zapakować, nawet w tą torebeczkę potem włożyć, bo torebeczka jest taka o na suwak. Włożyć w tą torebeczkę można zapakować jakieś kosmetyki, żele, szampony i można na wycieczki jeździć. To też to nabyliśmy. I dobrze, że nie, bo ja się nad tym zastanawiałam, czy kupić to w Rossmannie. I powiem Wam, że dobrze, że w Rossmannie nie kupiłam, bo bym, zobaczcie, ile przepłaciła. Ile to kosztowało? 10 zł chyba, tak? Bo nie pamiętam.
Tak.
Takiego ptaszka. Gdzie go postawisz?
Nie wiem, gdzieś tam przy kwiatku czy coś.
A, tu w salonie będzie stał. Myślałam, że sobie kupiłaś. Takiego ptaszka kupiła Laura.
No dla siebie też.
Aha, ale myślałam, że sobie gdzieś tam postawisz na biurku czy gdzieś. Takiego, zobaczcie, ptaszka.
Taki do ozdoby.
To nie jest sowa?
Sowa.
A, no to jest sowa, przecież oczywiście, że to jest sowa. Bardzo ładny, taki puchaty jest, superowy.
I pokaż oczka, ona jest takie słodkie oczka ma.
Zobaczcie, tylko Zobaczcie, jakie ma słodkie oczka. Czy te oczy mogą kłamać? Są tu smutne, takie śliczne. Dobra, to to. Chciałam kupić sobie zapach do samochodu. Wybór był duży, nie mogłam się zdecydować. W końcu wzięłam tradycyjne listki. Też się nie mogłam zdecydować. I wzięłam 4 sztuki. To znaczy tak, jeden wzięłam oczywiście kokos. Oczywiście, że słuchajcie, kokos.
Jakby nie inaczej.
Jakby inaczej. Dwa wzięłam z kawą, ale zastanawiam się, czy można by było sobie takie coś powiesić, nie wiem, gdzieś tam, żeby tak gdzieś tam tu w domu pachniało. Taką dostałam wizję i dlatego wzięłam dwa, bo mówię, gdzieś może to powieszę, może gdzieś tu w kuchni, za lodówką czy za szafką. Nie będzie widać, a będzie fajny zapach, bo te wszystkie takie w Action, jak się kupuje, czy coś te takie, te grzybki takie odkręcane, to jest takie badziewie dziadostwo, że szok. A moje zapachy, no takie, co te patyczki zapachowe czy coś, to już mi się też skończyły. Powiem Wam, że ja tu mam salon z korytarzem i kuchnię, otwarta przestrzeń i jeden taki zapach mi nie wystarcza, na przykład na tych patyczków. W ogóle go praktycznie nie czuć, bo jest za duża przestrzeń, bo musiałam mieć, nie wiem, za 4-5 poukładanych, żeby ten jeden zapach się utrzymał. A tak wpadłam na taki pomysł, nie wiem. Dajcie znać, czy wpadliście na coś takiego.
A nawet tam kominek, ale to się nie...
A i kominek mam zapachowy też, ale to taki, to jest tylko tak przy nim jak się stoi. No mówię, w całym domu nie czuć, bo za duża powierzchnia. I tu jakiś taki wakacyjny zapach, to wzięła sobie Amelka, mówi, jak ty sobie będziesz wieszała to gdzieś tam, to może ja sobie gdzieś tam w pokoju powieszę. Zobaczymy, przetestujemy, jak to <laughs> będzie wyglądało. Wiem, głupi pomysł, ale głupi, nie głupi, no zobaczymy, jak to się nam sprawdzi.
Ciekawe jaki zapach wakacyjny by był, nie?
No. Laura sobie wzięła taką włóczkę, będzie robiła jakieś cudawianki <laughs> z tej włóczki. Kosztowała chyba 18, słuchajcie, złoty, ale jest taka gruba. Na grupie Action widziałam, jak ludzie normalnie szyją, wiecie, swetry z tego takie puchowe, bardzo takie fajne.
I miękka, nie? Mięciutka.
Mięciutka, ojej, tak. Tutaj Amelka sobie wzięła jakieś cienkopisy, flamastry, markery, nie wiem jak to nazwać. Tak, zestaw cienkopisów do swoich rysunków, malunków. Tutaj wzięła taki papier, on się fachowo nazywa akwarelowy papier, też do rysunków. Nie mam pojęcia, ile to kosztowało, ale to są jakieś inne takie kartki, widzicie, albo i nie.
Z kropkami jakimiś.
O, takie widzicie, takie karbowane. Mówi, że to jej potrzeba, ok, jak potrzeba, to tak.
Weź, bo mi tutaj rozwalasz, Laura.
Ale co?
I wzięła sobie jeszcze papier transferowy. To jest takie coś do przyklejania tych takich różnych. Można wydrukować z komputera. Na tym papierze drukujemy właśnie z komputera różne zdjęcia i można żelazkiem potem przyprasować to na bluzce.
Kiedyś Amelka to robiła, ale jej nie wyszło.
Tak, bo ostatnio sobie zamówiła przez internet jakieś tam takie zdjęcie, znaczy taki coś, żeby przykleić i chyba to się, znaczy chyba, no tam chyba nie wolno z parą żelazkiem na parze tego prasować, ona to wzięła z parą, w każdym razie jej nie wyszło. I mówię, kurczę, no mam drukarkę, mam wszystko, to po co kupować takie gotowe zestawy, wystarczy kupić papier. Amelka, ile ten papier do rysunków kosztował, ten taki do drukowania? A, chyba 12 zł mówi, że kosztował, tu są 4 arkusze A4 i 1, 4 razy A4, 4 razy 1, jakieś, nie wiem, różne są. Nie mam zielonego pojęcia, ale zobaczymy, jak to jej się sprawdzi, czy jej w ogóle coś wyjdzie. No i ja sobie jeszcze kupiłam zakup taki nieplanowany, ale chciałam od dawna sobie kupić i powiem Wam szczerze, że mam przecież smartwatcha tego Garretta, ale on jest na tej opasce, takiej bransoletce i on jest taki zimny, jak go dotykam, i dosyć taki oporny, ciężki. Jakoś nie możemy ostatnio, ja często w nim chodziłam, ale ostatnio się nie możemy z nim polubić i taki on nie nadaje się taki na co dzień tutaj na podwórko do chodzenia. On bardziej taki do wyjścia, bo on jest bardziej taki elegancki. Chciałam coś takiego sportowego mieć i powiem Wam, że sobie kupiłam w Action taki sportowy zegarek smartwatch. Nie wiem, jak się sprawdzi. Kosztował 50 zł, czy tam 49,99. Zobaczymy, jak się sprawdzi, ale mam już upatrzony. Mam dwa rodzaje upatrzone. Patrzyłam sobie już takie firmowe, oryginalne te zegarki z tych firm, co tam są też telefony. No i tak się zastanawiam, ten czy ten, nie wiem, jak się zdecyduję, to na pewno go kupię, bo ten to kupiłam tak na szybko, bo już chciałam już mieć na już, więc no. I kupiłam taki. On ma takie pudełko, tylko ja już go odpakowałam, bo byłam bardzo ciekawa, jak on wygląda i tak chciałam Wam pokazać, więc taki. Jest oczywiście czarny i to nie jest męski, bo może ja myślałam, że to właśnie jest męski, ale on jest uniwersalny, bo jest po prostu Sport Watch jest napisane. I on wygląda tak.
On wygląda tak. No szkoda, że tylko czarny, no ale nie było rodzaju, ale bransoletkę można sobie wymienić i też byłoby git. A zresztą czarny do wszystkiego pasuje, chociaż ja patrzyłam sobie takie pudrowe róże i szary. No ten szary też by do wszystkiego pasował, pudrowy róż może niekoniecznie, ale zobaczymy. Najwyżej będę miała ten na zmianę, czy na podwórko do latania, a tamten bardziej tak do wyjścia, jak sobie kupię. To Wam też pokażę. No i on jest, słuchajcie, taki, tu ma tą naklejkę, co się ją zdziera. Tutaj już jest trochę podładowany. Tak wygląda. Jest oczywiście ekran dotykowy, można z niego dzwonić, mierzy kroki, odbierać, jakiejś muzyki słuchać. Tak, jakieś tam różne takie bajery. Jeszcze go nie obczaiłam, bo totalnie się nim nie bawiłam. Mierzy oczywiście te tętno, puls, kroki, no wszystko ma, co te inne zegarki. No i kosztował właśnie 5 dych, więc mówię, czemu nie? Sprawdzimy sobie. Zobaczcie, można z niego zadzwonić, ma nawet klawiaturę. Wybrać można numer telefonu. Jak w ulotce patrzyłam, sen ma jakiś, no nie wiem, jeszcze nie kompletnie.
Że na przykład jak gdzieś położysz telefon i nie będziesz mogła znaleźć, to możesz zadzwonić?
Patrz.
O.
Konik, ale do czego to służy, to nie wiem. Jest kompletnie jeszcze nieustawiony. Aha, to jest godzina chyba. A, to można sobie zegar taki wybrać z koniem.
O.
Wiecie, ten. Mówię, jeszcze kroki, jest nieustawiony, chyba można mieć różne te tutaj funkcje, nie mam zielonego pojęcia. Co to można z jego zdjęcia robić? A jest aparat, chyba można zdjęcia zrobić. Nie mam zielonego, słuchajcie, pojęcia. Jak go obczaję, to Wam opowiem co i jak. Ma bardzo fajną <laughs> ładowarkę taką, taki adapterek. Widzicie, z tymi i tutaj się go na ten adapter nakłada. No i się go podłącza. No, taką stację ładującą jakby ma, nie? Fajny. I pokażę Wam na ręku.
I łatwo się zakłada chyba na dziurkę.
Łatwo się zakłada, ma taką normalną zapinkę, bo ja oglądałam firmy tej. Boże, jak się te telefony nazywają? Patrzcie, zapomniałam.
Smartfon.
Huawei. To miał taką właśnie zapinkę. O, on się tak na ręku prezentuje. Nie wygląda źle i ekran ma dosyć, słuchajcie, dosyć taki spory. Ja się właśnie zastanawiam, bo oglądałam te różne smartwatche i tak, i jeden ekran miał taki kwadratowy jak ten i mówię tak, kurczę, kupię. One nie są tanie, bo kosztują no chyba po 200-300 zł. Różne są ceny tych smartwatchy.
I tak stwierdziłam, mówię, kurczę, kupię z takim dużym ekranem, będzie za duży, to może niekoniecznie. A tutaj za 50 zł, jak wzięłam z takim dużym, to jak się przekonam, to się decyduję na ten większy. A jeżeli się nie przekonam do takiego dużego, to sobie kupię taką, te opaski takie, co są takie wąziutkie, małe, wiecie. Tylko znowu myślę, że on będzie typowo za mały, bo taka, no wiecie, o co chodzi, że to może być po prostu za małe, więc nie mam zielonego pojęcia. Tu pokrętło ma takie, że się wciska i też można nim jakoś tu kręcić, ale też jest właśnie dotykowy, ma Facebooka, ma co tu, jakiegoś Snapwatcha, coś tam.
A YouTube'a ma?
Co ma?
YouTube'a?
Nie, <laughs> nie wiem, czy chyba nie. Nie wiem. No i tam zobaczymy, jak go obczaję, to Wam powiem. No wygląda na ręku nie najgorzej, czarny, do wszystkiego pasuje. No i tak jest uniwersalny dla pana i dla pani. A jeżeli ten, to później dam Pawłowi najwyżej, chociaż on to w zegarkach, ale może będzie chciał. A ja sobie kupię takiego właśnie albo beżowego, znaczy taki szary beżowy, albo taki blady róż oglądałam. Tylko się nie mogę zdecydować na firmę i nie jestem przekonana, czy taki duży, czy wąski. Zobaczymy. Aha, no i właśnie jak oglądałam tego Huawei'a, to tą zapinkę, tutaj zapinka taka, widzicie, standardowa, dobra, bo on się fajnie zapnie i tutaj fajnie trzyma. No i przede wszystkim chciałam na tych silikonach, bo i na innym nie chcę. I ten Huawei ma taką zapinkę, że o tak Wam pokażę. Tutaj się wkłada przez samą tą opaskę, nie ma tego dzióbka takiego, nie ma takich, o, tego haczyka, że się tutaj zahacza. I tutaj na końcu potem jest taki zatrzask, tylko jedna dziurka i tylko tu pyk. I tutaj jest parę dziurek i tak zatrzaskujecie w tą dziurkę i to się trzyma. Ja się boję, że potem to mi się wyrobi i potem będzie mi to odpadać, o i będzie mi tak latać. I tak się zastanawiam, mówię, kurde, wydam 200, a potem to mi będzie tak latać. Jakoś nie jestem do tego przekonana. A tutaj wiadomo, że można by było coś takiego kupić i dołożyć i sobie dorobić. A tutaj fajnie się zamyka, tak jak typowy zegarek. No i zobaczymy. A mi zależy na tym, żeby czas, godzinę sobie sprawdzić, czy ktoś dzwoni, czy coś, bo wiecie, ten telefon gdzieś tam mam palnięty, leży gdzieś tam. Pożyjemy, zobaczymy. To tylko 50 zł. Najwyżej Laura będzie miała do zabawy, albo dam Pawłowi, jak będzie miał ochotę. I to tyle, słuchajcie. A może wy macie jakieś sprawdzone zegarki, smartwatche, takie, żeby, wiecie, nie kosztowały miliony, a się sprawdzały. No i żeby właśnie można było tam z niego dzwonić, czy tam pisać, coś tam właśnie i no i takie, żeby, no nie wiem, nie za duży, nie za mały, no i silikonowa, koniecznie silikonowa ta rączka.
A tutaj można pisać? Można tutaj pisać?
Jeszcze nie wiem, jest tutaj ulotka, słuchajcie, jeszcze w środku.
Jest kod ten QRA, czy tam jak się jego wymawia. Trzeba go zeskanować, jakąś aplikację do niego ściągnąć, żeby on całkowicie chodził, ale to wszystko w kolejnym vlogu. Ja go przekażę zaraz Amelce, ona mi wszystko tutaj, słuchajcie, ogarnie. Ta firma Daver, nie mam zielonego pojęcia, czy to jest dobra firma, czy nie. Nie znam się, czy to jest firma z Action, nie mam zielonego pojęcia. No, więc najgorzej nie wygląda, co prawda czarny, ale przecież kobiety też chodzą w czarnych zegarkach, no. Bo jeszcze chodziłam, szukałam, czy nie ma takich zegarków damskich. Może są gdzie indziej. U mnie nie było, u mnie był tylko jeden rodzaj. I Amelka tu czytała, też oglądała, mówi, no weź, daj spokój, przecież to jest uniwersalny sportowy dla kobiety i dla panów, dla facetów. Ja mówię, no dobra, to jak tak, to bierę. I tyle na dzisiaj. Pół godziny mojego gadania. Więcej gadam niż pokazuję. Tak. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na jutro. Trzymajcie się. Cześć, czołem. Pozdrawiam. Pa, pa.
Pa.